Cześć, siemano, witajcie, jestem Skwarkowski, a dzisiaj będziemy sobie oglądali Ludzie i TikTok #2, odcinek drugi. No, więc może poproszę was o kolejne 3 łapki w górę i subskrypcję, ale nie możecie napisać komentarza niestety, ponieważ mam zablokowane, nie wiem dlaczego, więc łapkujcie, subujcie, 3 łapki, kolejny odcinek, więc zaczynamy.
Łysy kolejny raz!
Co zaś ja?
Co zrobiłeś pod moim łóżkiem, grubasie pulpecie łysy kąpany w oleju kujawskim?
Nic nie zrobiłem!
Gówno, prawda, przyznaj się już!
No! Kupę.
Właśnie kupę, jak czaję, nasrać obok kibla, ale pod łóżko!
Po co? Zemsta się śmieciu! Ty mnie ogoliłeś na zero, a ja ci nasrałem pod łóżko. Jest 1-1.
Jak ci zaraz nasram na twój komputer, to zobaczymy, jaki kozak będziesz!
Co teraz będziesz mnie straszył, łysy pajacu?
Tak będę!
Tak? To mam dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę. Spójrz do buta.
Co? Gruby ty gnoju!
Ha, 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 frajer!
Łysy!
Dobra.
Czy twój piesek ma dwa uszka, często skacze ci do łóżka, wszystko gryzie, wszystko zjada, szynkę, kapcie i bakłażan, czy ogonem często macha, ludzi liże też po twarzach, pokaż mi swojego psa. Czy
5, 4, 3, 2, 1. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. No, you want this yummy. 5.
Nie.
Ty już więcej Kubusia nie pij, bo ty się przewracasz. Oddaj mi. Oddaj mi, bo ty się przewracasz potem, Kubusiu. Za mocny jest dla ciebie ten z truskawką. Może spróbuj jakiś inny smak lepiej. Ty już
Od dzisiaj trzeba nosić maski ochronne. Niestety, ale nasz Kuba był bez grosza, więc postanowił zrobić swoją własną maskę ochronną. Poszedł do pokoju i zabrał się do roboty. Najpierw użył stare skarpety, bo przecież potrzebował materiału. Później dodał dwa słoiki, żeby miał przez co patrzeć. Następnie gumki z majtek, żeby maska trzymała się głowy. Troszeczkę mydełka, żeby nie było bakterii. I jeszcze dodamy rurę od odkurzacza, tak dla szpanu. No i wreszcie Kuba zakończył swoje dzieło. Oto i ona. Teraz to już chyba będę niezniszczalny. Brawo, Kuba. Od dzisiaj trzeba...
Mamo, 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 nudzi mi się.
Dziecko drogie, no nie wiem, no idź sobie poskacz w pokoju, no.
Sensei ma potencjał.
Mamo, mamo, mamo.
Yuki, przytyłaś! Przytyłaś! E, gruba! Yuki, przytyłaś!
Ej, stary, zobacz, to jest najgłupszy dzieciak w naszej szkole. Stary, ale nie mów tak o nim, na pewno nie jest najgłupszym dzieciakiem na świecie. Nie wierzysz? To patrz, udowodnię ci. Ej, stary, mam dla ciebie zagadkę. Chcesz to 2 złote, czy chcesz wziąć 5 złotych? Wezmę to 2 złote. Widzisz, on już przez tydzień ciągle ode mnie bierze 2 złote. Ej, dzieciaku, czemu bierzesz zawsze 2 złote? Bo kiedy wezmę piątaka, on już nigdy nie będzie mnie pytał. Ej, stary, zobacz, to jest najgłupszy dzieciak w naszej szkole.
Pytanie, które każdy z Was powinien zadać swoim rodzicom. Mamo, powiedz mi proszę, gdzie są moje pieniądze z komunii?
Mateusz, Mateusz, o czym ty w ogóle mówisz?
Pieniądze z komunii.
Jakie pieniądze?
Z komunii mojej, te co dostałem i nigdy ich na oczy nie zobaczyłem.
Z twojej komunii?
Tak.
Pieniądze?
Tak.
Psa tobie za nie kupiłam.
Pytanie, które każdy z Was
To nie.
Jak zawsze wygrać papier, kamień, nożyce. Ostrzeżenie, to sprawi, że będziesz niesamowicie potężny. Więc w połowie mówienia papier, kamień, nożyce zatrzymaj grę i zapytaj swojego przeciwnika jakieś pytanie osobiste, na przykład jaki masz rozmiar spodni. Twój przeciwnik wybierze nożyce jako podświadomy mechanizm obronny. Teraz jedyne co musisz zrobić, to wybrać kamień. Jak zawsze wygrać papier, kamień, nożyce.
Mama, gdzie są moje majtki wszystkie?
Twoje majtki? No, pożyczyłam.
Ale po co ci moje majtki?
Do wyższych celów. Ty wiesz, jakie maseczki są drogie?
To w czym ja teraz mam chodzić?
I tak z domu nie możesz wychodzić. Mi się bardziej przydadzą.
Mama!
Pod jedną z obróconych szklanek połóżcie monetę, a między szklankami zamocujcie zapałkę. Poproście kolegę, aby wyciągnął monetę ze szklanki tak, aby zapałka nie spadła. Jakby długo nie próbował, nie wyjdzie mu to. A wy podpalcie więc zapałkę i po chwili ją zgaście. Trochę poczekajcie i możecie na spokojnie zabrać monetę, a później pieniądze od kolegi. Pod jedną z obróconych szklanek połóżcie monetę, a między
Slim Thugger.
A jak będziesz się czegoś bał, to po prostu bądź straszniejszy od tego, co cię przestrasza. Rrr. A jak będziesz się czegoś bał...
Lekcja czeskiego. Ptasie mleczko, ptakowe, głowno. Papier toaletowy, dupowa wycieraczka. Rekin, ludkowy, podgryziacz. Syrop na kaszel, suchotny gruźliczek. Terminator, elektroniczny mordulec. Gołąb, dachowy obsraniec. Lekcja czeskiego.
Za 500 złotych masz zjeść ten butyń w 10 sekund.
Dobrze, dobrze, zjem go.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nie dostaniesz nic.
Nie dziękuję tobie.
Za 5.
Ej, Bartek? Słuchaj, dam ci 200 zł, jak dasz mi stówę.
Dobra, ale ty mnie oszukasz.
Jak cię oszukam, to dam ci dwie dychy. Trzymaj. Dwie dychy, bo cię oszukałem. <laughs> Ej, Bartek.
<laughs>
Masz dwa ruchy wykałaczkami, nie dotykając monety, musi moneta się znaleźć poza kielichem. No, jak to zrobisz? Jak to zrobicie, piątka jest wasza.
No ale nie możesz dotykać monety. No. Ale to musi powstać taki sam kielich. Nie, no, moneta musi się znaleźć poza tym Y. Podwyższam stawkę, 6 zł, no.
No i co, ale? No ale to są trzy ruchy, bo nie możesz rusz. 8 zł. 8 zł w kielichu. Nie, nie, nie. Jeden ruch. Nie, nie, nie dotykamy monety, nie dotykamy. Nie. Nie, no pojedynczo, pojedynczo, dwa ruchy. Nie, no to przesunąłeś, przesunąłeś. Nie o to mi chodziło akurat. Wygrał, ale nie o to mi chodziło. Dawaj, wracaj, wracaj. Uważaj. Jeden ruch i drugi ruch. Można?
Masz
Czas sprawdzić, czy balon pękł po 24 godzinach w zamrażarce. Zaraz przejdziemy do rezultatu, a dzisiaj zamrozimy włosy. Nie wiem dlaczego, ale prosiliście o to w komentarzach.
To jest obrzydliwe.
Tak, to jest obrzydliwe. Ale sierść kota w każdym posiłku nie jest. Bo jeżeli macie zwierzaka, to wiecie, że posiłek bez kłaczka jest zmarnowanym posiłkiem.
<laughs> Dziękuję ci, że możemy być tak blisko.
Rezultat włosów będzie jutro. I zanim przejdziemy do balona, chciałam wam pokazać moje kolejne DIY, na którym pracuję. Buduję tron do mojego nowego królestwa. Końcowy efekt będzie jutro na kanale, bo jak wiecie, zaczynam daily. Trochę się denerwuję, ale dobra.
Test. Co? To jest niemożliwe!
I doszłam do wniosku, że jeżeli ten balon nie po 24 godzinach, to ja też nie będę pękać i zapraszam na codzienne odcinki, wiecie gdzie. A na IG jest nowa fota, więc wbijajcie. Czas sprawdzić, czy balon pękł po 24 godzinach w
Ruchacz? Nie, zwykły puchacz. Ruchacz jest tam.
No to mnie sprzedaj i kup sobie królika, wiesz?
A żebyś wiedziała, że czasem się zastanawiam!
Proszę bardzo, będziesz zadowolona, bo będzie ode mnie mądrzejszy.
No i dobrze!
Dogadacie się, bo śmierdzi tak samo jak ty! No to mnie sprzedaj i kup sobie...
Zosia, założę się z tobą o 100 zł, że odwrócę twoją dłoń bez dotykania jej, okej? Wyciągnij rękę. Drugą stroną. Musisz wyciągnąć drugą. <laughs> Zosia, założę się z tobą o 100 zł, że odwrócę...
Wróciłem dzisiaj trochę wcześniej do domu, żeby zrobić Pameli niespodziankę. Pamela, co ty robisz? Kto to jest?
Paul.
A. Wróciłem dzisiaj trochę wcześniej do domu, żeby zrobić Pameli
Panie Maksiu? Halo, panie Maksiu? Panie Maksiu, co pan robi? Panie Maksiu! Halo, panie Maksiu, proszę zaczekać. Panie Maksiu! Panie Maksiu?
Ostatni to. Nie teraz, teraz. Dobra. Na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze na tym kanale. Ja się z wami żegnam. Ja byłem Skwarkowski. Siemanko.